המוסד של יד ושם אמר בוא תהיה עשרים שנה חלק, ויחד עם משרד החינוך הישראלי, שגם יש לי ביקורת, וכולל כל השרים שעברו מכל הסוגים, אני הייתי המדריך הראשי, הייתי מרצה בקורס והייתי מוביל, יחד עם עוד שניים, וזה, מוביל את קורס המדריכים. ואחד מהדברים שאני לא שלם עצמי, אני אמרתי שכמה שהמדריכים יקבלו את התפיסת עולם שלי, ויעשו את זה נכון, וידעו מי זה מיצקביץ', כן, ידעו מי זה מיצקביץ'. לא יגיד, אה. ידעו מי זה וידעו להסביר, וידעו מי זה שופן וידעו להסביר, וידעו מי זה קושצ'ושקו, כל מיני דמויות מכריעות, וידעו מי זה פילסודסקי, וידעו ומי זה ואוונסה, ומה הוא חשוב ברמה האוניברסלית, לא רק הפרטיקולרית. אני גם לא טוען שהסיפור של ההיסטוריה הפולנית והדיאלוג זה הנושא הכי חשוב במסע לפולין. אני לא טוען את זה ואני לא אטען את זה לעולם. חינוכית, איך אתה מוביל נוער, עזוב, גם אחרים אחרי זה, אבל איך אתה מכין נוער שלא יודע כלום, הוא לא יודע. בוגר הבית ספר הישראלי יודע היסטוריה? קדחת הוא יודע. לא, ברצינות, בוא, בוא נגיד, גם את השואה הוא לא יודע טוב, כי זה גם, בטח, אתה יודע, בהיסטור, בספרי ההיסטוריה של ארץ מדינת ישראל, הסיפור שלנו מתחיל מהשואה. אבל מאיפה יש שם שלושה וחצי מיליון יהודים, אלוהים? Yad Vashem wychowałem, wychowałem, razem się wychowali ze mną cała grupa ludzi, którzy myślą o Polsce w ogóle dialogowo, całkowicie, całym sercem i duszą i mózgiem, prawda? Część, nie wszyscy, nie, nie przekonamy wszystkich. Jest opcja prawicowa, nacjonalistyczna, populistyczna, religijna, religijna, trzeba powiedzieć prawdę, i u was, i u nas, która z różnych wymiarów właśnie z tych tematów nie chce zmienić swojego tego, bo to im wtedy trzeba roz... Wtedy trzeba objaśniać, jak sytuacja jest skomplikowana, a po co im? To jest, to jest trudne, prawda? Bierzesz na siebie jako przewodnik ogromną odpowiedzialność moralną. Ogromną. Jak wychodzimy z tych miejsc cali, normalni. Wolno zapłakać, ale nie cały czas w histerii. Jak, jak ruszymy mózgami, macie ruszyć ich mózgi, serce same się ruszą. W tych miejscach i w różnych tego. Ale macie ruszą, oni muszą... I nasze większe sukcesy potem jest, że czytasz czy opowiadasz coś, jakiś wiersz i tego, dochodzi do mnie dziewczynka specjalnie i mówi, ja wiersz Herberta czy Szymborskiej tego i mówi mi, daj mi to, daj mi to, ja chcę to mieć. I tak dalej, i tak dalej. Tego ja specjalnie uczymy na tym kursie na przykład poezji polskiej, co zajmowała się tym tematem. To jest najlepsza poezja na świecie do tego tematu. Naprawdę. Różewicz, Miłosz, Teraz są nowi, teraz czytałem wczoraj, Bramley mi wysłał taki mój uczeń, wiersz Podsiadły. Przepiękny, naprawdę, wzruszający, wiesz, ja już naczytałem się to trochę, a jednak, wiesz, w ogóle nowe pokolenie, prawda? Całkiem nowe. To tutaj jest okazja, przez siedem osiem dni, że jest dobry przewodnik, co zna swoje rzemiosło, wie, jak do tego dojść, wie, jak prowadzić rozmowy, wie, jak odpowiadać na pytania i można tego wszystkiego dotknąć, jeżeli jest dobry przewodnik i dać to uczuć. A to jest bardzo ważne czasami.